Wiązankę składają przedstawiciele miasta na czele z panem burmistrzem oraz przewodniczącym Rady Miejskiej. Wiązankę składają przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Pszczynie na czele ze starostą pszczyńskim panią Barbarą Patełą. Wiązankę składają przedstawiciele Związku Sybiraków Kombatantów oraz Muzeum Militarnych Dziejów Śląska w Pszczynie na czele z panią Stanisławą Pistelą. Wiązankę składają przedstawiciele służb mundurowych, policji, wojska oraz straży pożarnej. Wiązankę składają przedstawiciele Stowarzyszenia Pro Memoria oraz przedstawiciele Muzeum Militarnych Dziejów Śląska. Wiązankę składają przedstawiciele Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Pszczynie. Wiązankę w imieniu posła Grzegorza Pudy składa jego asystent. Wiązankę składają przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego w Pszczynie.
Wiązankę składają dyrektorzy placówek oświatowych z gminy Pszczyna. Wiązankę składają przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Pszczynie. Wiązankę od senatora Andrzeja Kamińskiego składa dyrektor Biura Senatorskiego Paweł Korządkowski oraz Jacek Poterałowicz i Tadeusz Bałcz, członkowie zarządu PiS Okręgu numer dwadzieścia siedem. Wiązankę składają przedstawiciele Kręgu Terenowego Ruchu Harcerskiego Czuwaj w Pszczynie. Wiązankę składają przedstawiciele Solidarności w Pszczynie. Wiązankę składają pszczyńscy harcerze. Wiązankę składają przedstawiciele szkół powiatowych. Dziękuję.